Cześć Wam! Dzisiaj razem z moimi córkami przeczytamy Wam pewną przypowieść. Będzie to przypowieść o...
Wielkim przyjęciu.
Przyjęciu.
Przypowieść o wielkim przyjęciu. Zaczynamy!
Na te słowa jeden, jeden z obecnych przy stole zwrócił się do Jezusa.
Szczęśliwy każdy, kto będzie jadł chleb w Królestwie Bożym.
Jezus mu odpowiedział.
Pewien człowiek przygotował wielkie przyjęcie. W związku z tym zaprosił wielu ludzi.
Gdy wszystko było gotowe, posłał sw- swego sługę, by powiadomił zaproszonych.
Możecie się już schodzić, stół zastawiony.
Wtedy wszyscy po kolei zaczęli się wymawiać. Pierwszy powiedział.
Właśnie kupiłem pole i muszę dokonać oględzin. Przepraszam, lecz tak sam widzisz, nie mogę przyjść.
I tu się na chwilę zatrzymamy. Na początku Pan zaprosił wiele osób. Każdy z tych osób powiedział: tak, przyjdę. Fantastyczna będzie impreza, fantastyczna uczta, na pewno przyjdę. I co tu się teraz dzieje? Mamy już dzień, w którym jest wszystko gotowe.
Gotowe.
Wszystko już jest przy,
Gotowa.
Gotowane.
przygotowane i przychodzi sługa i mówi do każdego z zaproszonych, że za chwilkę zacznie się przyjęcie. I co tu się dzieje? Pierwsza osoba zaczyna mieć wymówki. A co to w ogóle jest ta wymówka?
To jest takie coś, że, yy, że na przykład yy, koleżanka cię zaprosiła na przyjęcie, jakąś super imprezę, a tej koleżanki nie lubisz i masz jakby taką wymówkę, że, yy, że na przykład cię bolał brzuch i się źle czułeś, yy, ale też czasami yy, ludzie mówią prawdę, że
Że na przykład babcia do ciebie przyjechała
no,
Mhm.
i chciałaś z nią spędzić czas.
Mhm. Czy pierwsza osoba tutaj e, wspomniana ma taką wymówkę, że zakupiła co?
Pole.
pole,
Pole. E, pole to w dzisiejszych czasach e, zakupują e, raczej rolnicy, natomiast co, mo, co, by, co by mogło być e, tym polem w naszych jakby kategoriach?
jakieś mieszkanie,
Dom może taki?
Mhm. Czyli powiedzmy w dzisiejszych czasach ktoś sobie zakupił dom, ktoś sobie zakupił mieszkanie, remontuje go albo wyposaża i ma fajną wymówkę, że nie przyjdzie na spotkanie, gdyż musi się zająć właśnie na przykład malowaniem ścian w nowym domu.
Dobrze, to czytajmy dalej.
Drugi powiedział.
Kupiłem pięć par bydląt zaprzęgowych i właśnie idę je wypróbować. Przepraszam, lecz jak sam widzisz, nie mogę przyjść.
Mhm. Tutaj mamy do czynienia z bydłem, które zostało zakupione, ale to jest takie specjalne bydło zaprzęgowe, które służyło dzisiaj, to byłby taki, powiedzmy, traktor. I chcę tutaj właśnie powiedzieć ważną rzecz, że taki rolnik posiadał najczęściej jedną parę takiego bydła zaprzęgowego lub posiadał dwie pary. To wtedy jak już był, posiadał dwie pary, to już był troszeczkę bogatszy. Tutaj mamy w tekście napisane, że ile tego bydła było, ile tych par było?
Pięć.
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 Czyli to musiał być bardzo bogaty człowiek, który od razu kupił pięć par bydła. To tak jakby w dzisiejszych czasach kupił sobie pięć traktorów.
Boże.
A traktory mm, naprawdę są dzisiaj e, drogim sprzętem. Czytajmy dalej.
Kolejny powiedział.
Dopiero co się ożeniłem, dlatego nie przyjdę.
Mhm. Tutaj, jeżeli chodzi o ożenienie, można by powiedzieć, że może być analogiczna czy podobna sytuacja jak w naszym życiu. Kiedyś, dawno, dawno temu, właśnie bazując na tej historii, jeżeli ktoś się ożenił, wówczas mógł spokojnie przez cały rok cieszyć się swoją żoną i był zwolniony z różnych obowiązków. Także tutaj dosyć mocny argument e, wytłumaczający e, nieprzyjście na tą ucztę czy wesele, że właśnie się ten człowiek ożenił. Czytajmy dalej.
Po powrocie sługa zawiadomił o tym, o tym swego pana. Wtedy pan domu rozgniewany powiedział do sługi.
Wyjdź więc czym prędzej na place. Odpowiedź miejskie za, za, zaułki i sprowadź mi tu ubogich, niepełnosprawnych, niewidomych i utykających.
Sługa wykonał polecenie, wrócił i doniósł.
Panie, postąpiłem jak kazałeś i wciąż są wolne miejsca.
Wtedy pan polecił.
Wyjdź więc na drogi prowadza, prowadzące do miasta, idź między zagrody i przekonaj napotkanych, by przyszli. Niech mój dom będzie pełny, bo mówię wam, żaden z tych, których wcześniej zapro- zaprosiłem, nie posmakuje potraw na tym przyjęciu.
Tak.
Tutaj widać, że ten pan się bardzo rozgniewał na tych ludzi, którzy, których zaprosił i którzy właściwie obiecali mu, że przyjdą, a później zaczęli mieć różnego typu wymówki. Ciekawe, czy w naszym życiu tak nie jest. Czy właśnie ten czas koronawirusa nie jest tym czasem, w którym mamy doskonałą wymówkę, by zrobić coś dla Pana, by pogłębić z Nim relacje, czy po prostu głosić Ewangelię. Niech ta myśl będzie z nami i zastanówmy się, czy ta przypowieść czasami o tej wielkiej uczcie nie jest ciągle żywa. Dzięki.